Wielkość oznacza prostotę. Wielkość oznacza prędkość. Wielkość oznacza produktywność. Nowe ciągniki serii dziewięć są wyposażone w zestaw wydajnych systemów automatyki pokładowej i pozapokładowej, w tym bezpłatną łączność bezprzewodową w standardzie. Razem zapewniają zupełnie nową jakość i wydajność pracy. Jedno kliknięcie i gotowe. To wszystko, czego potrzeba, aby zacząć. Funkcja AutoSetup to innowacyjne narzędzie zwiększające wydajność pracy, dołączone do każdego ciągnika serii dziewięć. Praca jest wstępnie planowana na platformie John Deere Operation Center i automatycznie pojawia się na wyświetlaczu w kabinie w momencie wjazdu na pole. Jedyne, co trzeba zrobić, to nacisnąć przycisk Potwierdź. Funkcja AutoSetup gwarantuje, że praca zostanie wykonana wedle założeń niezależnie od operatora, jednocześnie skracając czas konfiguracji nawet o dziewięćdziesiąt procent. Wraz z aktywacją Automation wyświetlacza Command Center otrzymujesz również AutoTrac. Najlepszy na rynku zautomatyzowany system naprowadzania. Zapewniając wzrost wydajności nawet o czternaście procent oraz oszczędności na nasionach, nawozach i innych środkach produkcji nawet o osiem procent, pozytywnie wpłynie na wyniki finansowe firmy. Co więcej, dzięki bezpłatnym, bezprzewodowym aktualizacjom oprogramowania ciągniki serii dziewięć będą zawsze wyposażone w najnowsze funkcje zwiększające wydajność pracy. Na nierównych zboczach można również korzystać z układu naprowadzania AutoTrac Implement Guidance. Dane z drugiego odbiornika Starfire umieszczonego na narzędziu umożliwiają ciągnikowi serii dziewięć kompensację znoszenia, co pozwala utrzymać narzędzie na właściwej linii podczas precyzyjnych zastosowań. Jeśli używasz wielu maszyn lub wykorzystujesz ciągniki serii dziewięć do logistyki zbiorów, z pewnością docenisz Machine Sync. Ta potężna aplikacja do komunikacji między maszynami synchronizuje kombajn i ciągnik, zapewniając bezpieczny i szybki rozładunek bez strat. Nowe ciągniki serii dziewięć. Uproszczona automatyzacja.